Turniej Marzeń Jaguara to zawody dla dzieci z niepełnosprawnościami. Jest to pierwszy ogólnopolski turniej organizowany w Gdańsku. Odwiedziło nas sto osiemdziesiąt dzieci z, z różnych akademii z całej Polski. Łącznie przyjechało do nas dziewięć drużyn.
Projekt P Z U Futbol Plus to konkretne cele, jakie sobie stawiamy do zrealizowania. Jest to wspieranie i rozwój akademii, które już działają. Naszym celem jest promowanie piłki nożnej poprzez organizację turniejów i wspieranie takich inicjatyw jak tutaj w Gdańsku.
My, rodzice, cieszymy się bardzo, że dziecko jest w grupie z innymi dziećmi niepełnosprawnymi. Po pierwsze, jest dla niego to aktywność, którą bardzo potrzebuje, jest to częściowo też rehabilitacja, kontakt z rówieśnikami, z grupą innych też niepełnosprawnych.
Ma się czasami też tremy, no ale fajne jest to, są emocje i może być dużo później fanów.
Jesteśmy po raz pierwszy na takim turnieju. Mieliśmy okazję po raz pierwszy, większość dzieci było nad morzem, po raz pierwszy zobaczyli miasto Gdańsk, po raz pierwszy byli na, na meczu Lechii Gdańsk na takim pięknym, dużym stadionie.
Lubię jeździć na turnieje bardzo, bo można dostać różne nagrody, postrzelać po fajne bramki i zagrać z innymi drużynami.
Wszyscy jesteśmy z tego powodu bardzo dumni, że, że, że taką społeczność udało nam się zbudować, bo robimy coś więcej niż tylko granie w piłkę nożną.
Futbol mam tutaj i tutaj. Kocham futbol dlatego, bo to on dał mi nadzieję. Najlepszą przyszłość.